A ty jak myślisz, czy nasz mózg to rzeczywiście coś więcej? Czy tylko fizyka i kiedyś naukowcy po prostu opiszą, zmapują nasz mózg i wszystko będzie wiadomo, co odczuwamy i wszystko będzie opisywalne? W jednym z poprzednich filmików opowiadałam o eksperymencie Franka Jacksona z neurolożką Marią. Chodziło o to, że ona ma, jest to hipotetyczna postać, ma pełną, możliwą, całkowitą wiedzę biologiczno-chemiczno-fizyczną na temat tego, jak działają ludzkie mózgi, ale nigdy nie doświadczyła czegoś takiego jak widzenie kolorów, ponieważ od zawsze żyje w czarno-białym pokoju. Czyli pierwszy raz w życiu widzi czerwonego pomidora. Dokładnie wie, co się dzieje w mózgu, kiedy widzimy kolory. I pytanie Franka Jacksona brzmi, czy ona się zdziwi? Intuicyjnie odpowiadamy, że tak. W tamtym filmiku powołałam się na koncepcję tego, co nazywamy kwaliami, czyli kwalia to jest to, jak odbieramy wrażenia, czyli na przykład czerwień pomidora. Jak ja przeżywam czerwień pomidora, jak przeżywam, nie wiem, na przykład smak czekolady, ktoś inny będzie ją przeżywał zupełnie inaczej. I z tego, że kwalia są właśnie takimi prywatnymi doznaniami, które nie zależą od kwestii fizycznych według właśnie tych filozofów umysłu, z tego jest wywnioskowany argument przeciwko temu, że mózg jest tylko i wyłącznie fizyczną konstrukcją, która może być opisana w postaci właśnie praw przyrody, a nie czymś więcej, czyli tym czymś indywidualnym. Ktoś w komentarzach zapytał mnie, dlaczego z tego, że nie możemy przekazać tych doświadczeń drugiej osobie, miałoby wynikać, że mózg nie jest tylko i wyłącznie fizycznym przeżywaniem rzeczy, fizycznym przeżywaniem świata. Ja byłam chyba nieprecyzyjna w tym filmiku i stąd się wzięło nieporozumienie, dlatego dzisiaj chcę to sprecyzować. Mi nie chodziło o to, że z tego ma wynikać, że argument Franka jest taki, że mózg nie jest tylko i wyłącznie fizyczny, ale jest coś więcej. To jest po prostu cecha kwaliów. Znaczy kwalia są takie, że nie jesteśmy w stanie ich przekazać komuś innemu. To jest ich po prostu cecha. A to, że Frank chce dowodzić, że mózg to coś więcej niż tylko i wyłącznie fizyka, biologia, chemia, wynika z tego, że skoro powiemy, że widzenie pomidora zadziwi neurolożkę Marię, która zna całą wiedzę empiryczną na temat mózgu, no to w takim razie mózg to coś więcej niż tylko i wyłącznie fizyka, biologia, chemia. To taka sprecyzowanie, bo dopiero nabieram wprawy w nagrywaniu rolek, trzeba szybko mówić i się człowiek gubi. Więc precyzuję, o to mi chodziło.